Mamy dwa terminy podsiewu, takie dobre terminy podsiewu, natomiast chciałbym się skupić na tym jednym, wiosennym. Przy tym terminie podsiewu wiosennym przede wszystkim mamy zapas wilgoci po okresie zimy. Tak jak w tym roku, kiedy tego śniegu nie brakowało. Myślę, że ten zapas wilgoci on jest i warto by było, jeśli chcemy zrobić podsiew, to zrobić go w miarę wcześniej, żeby ten zapas wykorzystać. Mamy starą darń, która jest w początkowej fazie wegetacji. Niestety jest to troszeczkę problem, dlatego że nawet najstarsze łąki, one wiosną po okresie regeneracji, po okresie tego zimowego spoczynku, one nagromadziły sobie też oczywiście ten zapas wody pozimowej, nagromadziły sobie składniki pokarmowe i niestety stanowią dosyć dużą konkurencję dla świeżo podsiewanych traw. Dlatego tak ważne jest poza terminem odpowiednio przygotować taki użytek zielony. Oczywiście herbicydy selektywne, o tym sobie mówiliśmy, to musimy zwalczyć to zachwaszczenie. Niskie skoszenie darni, no to występuje głównie przy przygotowaniu przed podsiewem jesiennym, ale wiosną chodzi o to, żeby jak najwcześniej wystartować z tym podsiewem, żeby wykorzystać nie tyle tą wodę, ale też jeszcze ten okres, kiedy trawy istniejące w użytku, te, które zostawiamy, żeby te gatunki jeszcze nie zaczęły tej swojej wysokiej produkcyjności, aby jeszcze nie weszły w fazę wegetatywną i żeby ta świeżo podsiana trawa miała jeszcze chwilę na to, żeby wykiełkować. No oczywiście przed podsiewem musimy intensywnie przebronować taki użytek zielony. Brony zębowe porządnie, tak, na tak zwane do czarnego i wtedy mamy pewność, że mamy jak najwięcej pustych przestrzeni udostępnionych dla tych młodych traw, dla tych młodych nasion, które będziemy wysiewać. No i oczywiście po wysiewie takich nasion bezwzględnie taki użytek wałujemy, dociskamy te nasiona. Co do właśnie widzimy bronowanie, widzimy, jak dużo tej masy organicznej, takiej niepotrzebnej nam całkiem, blokującej kiełkowanie tych młodych nasion, jak dużo tej masy organicznej zalega na naszych użytkach zielonych, a więc bardzo ważny zabieg właśnie bronowanie.
No i oczywiście, jeśli mówimy o siewie, to mamy taki model tradycyjny, gdzie wykorzystujemy to, co większość z Państwa ma w swoim gospodarstwie, a więc siewniki zbożowe czy rozsiewacze nawozu, ale też mamy już coraz więcej w gospodarstwach siewników specjalistycznych do traw, do podsiewu traw. Jak najbardziej warto z nich korzystać. To są nowoczesne maszyny. Pamiętajmy, że bardzo często mówimy tutaj o podsiewie jakichś 20, 25, no maksymalnie 30 kg, jeśli tych pustych przestrzeni w użytku jest naprawdę sporo, to możemy dojść nawet do 30 kg na hektar. Natomiast średnio wysiewamy w granicach 15 czy 20 kg. I te nowe siewniki też powodują, że po prostu bardzo łatwo je ustawić na tak niewielką ilość tak drobnych nasion. Z rozsiewaczami nawozu jest dużo, dużo gorzej. Siewniki zbożowe oczywiście też możemy tak wystawić, też tak możemy ustawić, natomiast no wysiew ręczny mamy tutaj jeszcze, z tym już myślę coraz rzadziej, to na bardzo małych, bardzo małych gospodarstwach, na bardzo małych areałach. I teraz tak, wiemy, czym podsiewać, wiemy, jak podsiewać, natomiast jakich nasion użyć do podsiewu? Bardzo często popełniamy sporo błędów, wysiewając jakąś gotową mieszanką, obojętnie jaką, tak? Po prostu to, co mamy, wysiewamy. No, tutaj szczególnie przy podsiewie wiosennym, kiedy mamy bardzo dużą konkurencyjność istniejącej trawy, którą zostawiamy. Pamiętajmy, że te rośliny, które zostają w użytku zielonych, nie są całkowicie zniszczone. One są po pierwsze bardzo odporne. Zostały po kilku latach użytkowania bardzo odporne gatunki. Też takie gatunki, które już mają rozbudowany system korzeniowy, a więc ta młoda trawa, którą dosiejemy, no ona ma problem, tak, bo ona ma konkurenta, który korzeniami sięga sobie głębiej. No i też dzięki temu szybciej korzysta z wody czy składników pokarmowych, które są głębiej. Dlatego do podsiewów wiosennych wybieramy mieszanki złożone praktycznie z życic. Myślę tutaj szczególnie o takich krótkotrwałych życicach wielokwiatowej na 2 lata, na rok, czy życicy mieszańcowej na 2-3 lata. Rewelacyjny gatunek, bardzo fajny gatunek do podsiewu, świetne efekty podsiewu. Mamy akurat Dwie mieszanki, które polecamy na podsiewy wiosenne. Myślę tu o mieszance BG1 i BG2. To są mieszanki w 100% właśnie złożone z życic. No i na tyle są fajnie sprawdzone, że kiełkują już w 6 stopniach Celsjusza, a więc możemy je wsiewać bardzo szybko, kiedy gleba jest ogrzana tylko do 6 stopni Celsjusza. Możemy już wsiewać i nie tracić szczególnie tej wilgoci pozimowej. Jeśli mówimy też o podsiewie, to gdybyśmy mieli potrzebę użycia roślin motylkowych do podsiewu, to polecam koniczyny oczywiście, czy białą, czy czerwoną, czy na przykład nasz miks Protafix, gdzie mamy 4 różne koniczyny jednoroczne. Świetnie, świetnie to się komponuje z życicą wielokwiatową i ten efekt podsiewu mamy od razu widoczny. Natomiast przestrzegam przed używaniem nasion lucerny do podsiewu, bo niestety bardzo rzadko, w 99% niestety to nie wychodzi. Lucerna ma duże wymagania, jeśli chodzi o stanowisko, jeśli chodzi o dostęp światła, o dostęp powietrza w glebie, także ona lubi glebę spulchnioną, uprawioną, a więc tylko wysiewy tak naprawdę od nowa, zakładanie lucernika od nowa, a nie podsiewanie lucerną. Jeśli mamy starszy lucernik i chcielibyśmy go podsiać, polecam trawy czy koniczynę białą lub czerwoną, ewentualnie właśnie mieszankę Protafix, 4 jednoroczne koniczyny i jak najbardziej tutaj to fajnie się sprawdzi. Jeśli mówimy o zaletach podsiewu, to przede wszystkim dużo niższe koszty renowacji, dlatego że nie wymaga to od nas pełnej uprawy. Mamy tylko podsiew. Tak, jeśli zapłacimy za usługę, biorąc usługę na przykład właśnie siewnik specjalistyczny, za taką usługę zapłacimy 150, 170 czy 200 zł, zależnie od tego, w jakiej części kraju jesteśmy i jak dużo tych siewników naokoło mamy. No to widzicie Państwo, jest to praktycznie poza kosztem nasion i wykonania tego podsiewu, tej usługi, nie mamy żadnych innych kosztów, nie ponosimy kosztów właśnie uprawy gleby. Poprawiamy dzięki temu bardzo mocno skład gatunkowy runi i poprawiamy sobie jakość gotowej zbieranej masy zielonej. Mamy dzięki temu wyższą strawność. Stosując przy podsiewie wiosennym właśnie mieszanki życicowe, zwiększamy zawartość cukru, zawartość energii w sianokiszonce.
Niestety sam podsiew jest dosyć zawodny, kiedy brakuje nam wilgoci, a więc zalecamy, żeby robić go wcześniej, po to właśnie, żeby wykorzystać jak najwięcej tej wody pozimowej, zanim przyjdą te wiosenne susze, żeby te młode trawy również wytworzyły już swój system korzeniowy, żeby mogły ten okres suszy przetrwać. I tak, zdjęcia na przykładzie gospodarstw programu Krowie na Zdrowie, gdzie możecie Państwo popatrzeć na te efekty, gdzie przeprowadzaliśmy takie podsiewy, renowację użytków zielonych. Widzicie Państwo siewnik tradycyjny z redlicą talerzową, zbożowy. Też jest świetnym rozwiązaniem, też możemy takim siewnikiem podsiewać. Tak to wyglądało po podsiewie. Oczywiście wałowanie bezwzględnie, pamiętajmy o tym. No i taki był efekt później. Oczywiście na tym użytku zielonym najpierw zwalczono chwasty, przebronowano, później wykonano właśnie podsiew, no i mamy efekt widoczny. Zachęcam do zerknięcia na relacje z gospodarstw programu Krowie na Zdrowie, jak to przebiegało w tych gospodarstwach. Efekty są naprawdę zdumiewające. Chciałbym Państwu powiedzieć w części trzeciej naszego spotkania, naszej prezentacji o nawożeniu wiosennym, dlatego że jeszcze wiele gospodarstw popełnia bardzo dużo błędów. Myślę tutaj o zastosowaniu bardzo dużych dawek nawozów wiosną i zastosowaniu części składników jeden raz, właśnie wiosną, dużą dawkę i niestety później część z tych składników nie jest wykorzystana, część z nich jest bardzo łatwo wypłukiwana gdzieś głębiej, no i nie przynosi to takiego spodziewanego efektu, jakbyśmy chcieli. Ten pierwszy pokos mamy rewelacyjny, a kolejne odrosty niestety już nie.